Siema. Przed chwileczką troszeczkę sobie porozmawiałem z handlarzami samochodów. Dlaczego stare samochody w Niemczech tak drożeją? No i kilku handlarzy mi powiedziało, że od nowego roku, po nowym roku nowe samochody mają podrożeć nawet o 30%. Dlaczego? Ponieważ cena prądu idzie w górę, kosmiczne rachunki tutaj ludzie w Niemczech dostają za prąd, ceny paliwa idą w górę, a jak wiadomo, do produkcji jest potrzebny prąd, żeby te samochody przetransportować, jest potrzebne paliwo, dlatego teraz już podnoszą ceny na używane samochody, ponieważ kiedy nowe auta rzeczywiście podrożeją o 30%, te ceny za używane auta nikogo nie będą szokować. Także zapowiada się ciekawie. Jestem ciekaw, co się wydarzy późną jesienią po nowym roku, ponieważ tutaj ludzie w Niemczech dostają w tej chwili rozliczenia za prąd, za ogrzewanie i dostają kosmiczne rachunki. Muszą czasami dopłacić nawet po 1000 euro, a mieszkania tutaj drożeją, ogrzewanie, wszystko drożeje, podnoszą czynsz, także zapowiada się naprawdę nieciekawie. Wydaje mi się, że niedługo samochód będzie luksusem. Do tego dochodzą jeszcze drogie ubezpieczenia, drogie naprawy tutaj w Niemczech, podatki drogowe. Niewielu ludzi za chwileczkę może być stać na samochód. Wtedy może potanieją, ale jak nie będzie na jedzenie, co to za pocieszenie? Pozdrawiam serdecznie, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Kilku handlarzy to samo mi powtórzyło. Do następnego.